Dzień dobry Państwu. Moim gościem jest dzisiaj wiceprezydent Piotr Jóźwiak. Porozmawiamy o dosyć ważnej kwestii sportowej, no i o sprawach społecznych. Zacznijmy od bardzo dobrej wiadomości dla lokalnych piłkarzy, czyli długo wyczekiwane boisko ze sztuczną nawierzchnią.
Tak, klub piłkarski tutaj Polonia Leszno długo walczył o to boisko, ale pojawiła się taka możliwość, jak wszyscy doskonale wiemy, i w zasadzie można powiedzieć, że inwestycja jest na ukończeniu, w zasadzie została już ukończona. Powstało wspaniałe boisko. No, cały koszt boiska to był prawie 5 milionów 600 tysięcy, z tego prawie 5 milionów 300 mieliśmy do 300 tysięcy mieliśmy dofinansowania. Bardzo fajnie, ponieważ powstało naprawdę dobre boisko, boisko, na którym mogą być rozgrywane nie tylko treningi, ale także mecze, nawet na poziomie czwartej czy trzeciej ligi. Ja myślę, że to są ligi, do których Polonia może śmiało, trzecia liga, aspirować. Widzimy to po obecnej jakby sytuacji w tabeli, kiedy Polonia jest w czołówce i w zasadzie gdyby nie pewien pech związany z walkowerem, to byłaby liderem. Ale to nie tylko boisko, ale cała infrastruktura, która tam powstała. Widzieliśmy już zdjęcia. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie taki jest zamysł, aby w tym okresie związanym z 17 stycznia, więc bardzo ważną rocznicą powrotu Leszna do macierzy, gdzieś tam albo w tym tygodniu, powiedzmy, kiedy ten 17 stycznia wypada, to boisko otworzyć. Wiemy od klubu piłkarskiego, ponieważ takie przekonanie panuje, że jakby pewnie to jest boisko Polonii i tak dalej. Polonia nas tutaj poinformowała, bo ta współpraca super między miastem a Polonią się układa, że naprawdę zgłaszają się kluby, zgłaszają się chętni, którzy chcieliby przyjechać i tutaj na tym boisku trenować, czy nawet odbywać zgrupowanie, czy rozgrywać mecze, więc myślę, że nie tylko dla jakby samej Polonii, ale także to będzie możliwość pozyskania dodatkowych dochodów. No i Polonia, co było naszym pierwszorzędnym celem, ponieważ Polonia sama wielokrotnie podkreślała, że to jest tak naprawdę w perspektywie kilku najbliższych lat być albo nie być dla nich posiadanie tego rodzaju boiska, więc myślę, że to się naprawdę będzie dobrze rozwijało i mogę tutaj też zdradzić, że Polonia też o to walczyła, rozmawiali z panem prezydentem Łukaszem Borowiakiem na ten temat i tak gdzieś tam skłania się pan prezydent do tego, żeby w najbliższym czasie rozpocząć też rozmowy dotyczące postawienia tam trybuny. Widzieliśmy takie zdjęcia, Polonia gdzieś tam walczyła w budżecie obywatelskim, ale myślę, że byłoby to znakomite dopełnienie Tego miejsca. Wspaniałe boisko, gdyby była też tam trybunka zadaszona, to naprawdę można by tam było naprawdę fajne mecze rozgrywać, zwłaszcza w tym okresie takim <laughs> zimowym, jak tu widzimy, pogoda za oknem może nietypowo zimowa, ale bardzo, bardzo, bardzo tutaj mokro i boisko niewątpliwie takie tradycyjne byłoby bardzo, bardzo śliskie, więc myślę, że wspaniały kompleks, wspaniałe ukoronowanie tego, co tam na tym boisku w Zaborowie może się znajdować. Mam nadzieję, że uda się to boisko fajnie otworzyć i boisko będzie służyło zarówno piłkarzom, seniorom, młodzieży naszej w treningach, ale też będzie wykorzystywane dla innych klubów.
Wspomniał Pan datę 17 stycznia i to jest nasz drugi temat. Miasto przygotowuje się do obchodów tej ważnej dla siebie rocznicy.
Tak, chcemy świętować powiedzmy cały tydzień. Zaczniemy pewnie we wtorek, 16 stycznia. Jeszcze dokładnie poinformujemy, trochę czasu jest, ale będziemy rozdawać flagi powstańcze oraz we wtorek będzie promocja książki poświęconej Janowi Metzigowi, a więc kolejnemu patronowi, doktorowi Janowi Metzigowi, kolejnemu patronowi, tym razem 2024 roku w Lesznie. Książki autorstwa pani doktor Małgorzaty Janiny Halec. Książka będzie miała swoją promocję w bibliotece. Natomiast w środę, pewnie w godzinach popołudniowych, 15:30, będzie uroczysta sesja Rady Miejskiej, gdzie będą wręczone wszystkie tytuły, zasłużony, honorowy obywatel miasta Leszna, nagrody pana prezydenta w dziedzinie kultury, sportu, edukacji. Natomiast po sesji, po zakończeniu tej sesji o godzinie 18 chcielibyśmy spotkać się z mieszkańcami na rynku. Tam oprócz wojska, oprócz grochówki, oprócz chlebów pieczonych tutaj w piecach takich wojskowych, byłby też taki wideomapping na ratuszu, wideomapping poświęcony historii miasta Leszna. Myślę, że taka dodatkowa atrakcja dla mieszkańców Leszna. 19 stycznia będziemy organizować dużą konferencję, takie spotkanie ze środowiskiem żużlowym w Teatrze Miejskim w Lesznie z filmem poświęconym żużlowi, tak żeby uczcić tą 100. rocznicę żużla i 85. rocznicę Unii Leszno. Myślę, że też naprawdę bardzo fajne wydarzenia. One co prawda wypadały w tym roku, który odchodzi, ale tak sobie postanowiliśmy, że ten tydzień związany z 17 stycznia byłby też ważny dla nas, no bo ponieważ mówiliśmy o piłce nożnej, ale ten żużel też jest wpisany w historię miasta Leszna. No i plus łączylibyśmy to oczywiście z otwarciem boiska, o którym tutaj mówiłem, więc myślę, że ten styczeń naprawdę zapowiada się ciekawie. A te same obchody powrotu Leszna do macierzy, no każdy z mieszkańców będzie mógł wybrać coś dla siebie. Będą atrakcje dla dzieci, będą atrakcje kulturalne, czyli promocja książki, będą rozdawane flagi, będzie też ten wideomapping Na rynku, będą też elementy sportowe i nawet takie trochę naukowe.
A tymczasem cofnijmy się trochę do nieco bliższej daty. Już za chwilę Wigilia, to oznacza również coroczne spotkanie dla osób samotnych i bezdomnych, tym razem w Miejskim Ośrodku Kultury.
Tak. Tak, niewątpliwie chyba najlepsze miejsce. Mieszkacą się tam mieszkańcy o godzinie 15 w Wigilię 24 grudnia. Pan prezydent spotyka się tam z osobami samotnymi, z osobami bezdomnymi, czy z wszystkimi osobami, które chciałyby w jakimś szerszym gronie taką Wigilię spędzić. Zaangażowanie bardzo wielu osób, młodzieży, różnych środowisk, stowarzyszeń, które naprawdę bardzo mocno w tą Wigilię się zaangażowały i to jest taka niewątpliwie wzruszająca chwila i takie, że to jeszcze nie jest zakończenie roku, ale takie symboliczne zakończenie roku i też symboliczna Wigilia wszystkich oczywiście, którzy chcieliby w taki sposób spędzić Wigilię, bardzo serdecznie zapraszamy, ponieważ Wigilia, Boże Narodzenie jest niewątpliwie takim świętem, które warto spędzić wspólnie.
Czy miasto jeszcze szuka pomocy do organizacji tej Wigilii? Przez moment było ogłoszenie, że mogą zgłaszać sponsorzy.
Z tego, co mi wiadomo, oczywiście <laughs> zawsze się przyda dodatkowa pomoc czy dodatkowy jakiś element, natomiast wiem, że sponsorzy się zgłosili, tutaj duże zaangażowanie rok rocznie pana mecenasa Marka Śmigaja, zaangażowanie stowarzyszeń, zaangażowanie też młodzieży, zawsze to jest połączone z piosenkami, z kolendami, więc naprawdę zaangażowało się bardzo, bardzo dużo, dużo ludzi i to miejsce na wszystkich takie symboliczne w MOK-u będzie czekało.
Pozostaje nam więc wykorzystać tę datę, o której wspomniałam, no i końcówkę naszego programu, żeby złożyć życzenia mieszkańcom.
Tak, niewątpliwie, szanowni Państwo, a więc mieszkańcy Leszna, także mieszkańcy okolic, w ogóle wszyscy oglądający tutaj telewizję Leszno i także droga redakcja, w imieniu pana prezydenta Łukasza Borowiaka i swoim własnym oraz władz miasta Leszna chciałbym złożyć wszystkim Państwu najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe. Mam nadzieję, że te święta, te kilka dni dla większości z Państwa, czy dla wszystkich z Państwa będą taką chwilą odpoczynku spędzoną w gronie najbliższych, w gronie rodziny, w gronie przyjaciół. Będą takim też momentem na chwilę takiej refleksji, pomyślenia nad tym, co ma dopiero nadejść w tym 2024 roku. Być może chwilą jakichś planów, chwilą jakichś decyzji. Czasem takie momenty to są decyzje jakieś przełomowe, decyzje też ważne, ale przede wszystkim chciałbym, żeby to były spokojne, zdrowe święta, które dadzą siłę do pracy na rzecz Leszna na tych różnych płaszczyznach, płaszczyźnie tej zawodowej, płaszczyźnie edukacyjnej, także płaszczyźnie społecznej, czy także płaszczyźnie rodzinnej, bo te wszystkie płaszczyzny, one tworzą to nasze miasto Leszno, tą naszą tutaj społeczność lokalną. Jeszcze raz życzę wszystkim wszystkiego dobrego.